Niechciane dziedzictwo. Dominik, lat 27, syn prominentnego polityka, miał odziedziczyć jedną rzecz: idealnie skrojony świat. Zapraszam na kanał na dłuższe treści. Zamiast tego Dominik założył małą kancelarię pro bono i poświęcił się obronie imigrantów. Jego ojciec, senator Jan Kowalski, lider partii o antyimigracyjnym programie, uważał to za osobistą zdradę i głupi młodzieńczy bunt. Konflikt narastał przez 6 miesięcy. Dominik pracował po 16 godzin dziennie, starając się udowodnić, że jego wybór nie jest fanaberią. Jego ojciec natomiast w swoim lśniącym gabinecie publicznie piętnował liberalną naiwność, nie wspominając, że dotyczy to jego własnego syna. Punktem kulminacyjnym stała się sprawa rodziny Syryjczyków, którym groziła deportacja. Dominik znalazł jeden kruczek prawny, który mógłby ich uratować. W tym samym czasie senator Kowalski miał wygłosić główne przemówienie, w którym domagał się zaostrzenia polityki granicznej. Czwartek wieczorem Dominik wszedł do luksusowej willi ojca. Dookoła panował chłód bogactwa i dystansu. W gabinecie ojciec odmierzał kroki, gotowy do jutrzejszej debaty. Tato, musimy porozmawiać. Sprawa Syryjczyków. Właśnie wygrałem. Mają prawo zostać. Jej. Senator odwrócił się. W jego oczach nie było cienia dumy, tylko gniew. Jesteś głupi. Masz dwa dyplomy. Czy ty wiesz, jak to wygląda? Wyobrażasz sobie nagłówki? Mój syn ratuje ludzi, z którymi ja walczę. Dominik poczuł, jak pęka w nim 27 lat tłumionych oczekiwań. To nie jest wygląd, tato. To jest sprawiedliwość. A to, co ty robisz, to jest cynizm. Senator podszedł do biurka i wyciągnął czek na 300 tysięcy złotych. Masz. Zamknij tę śmieszną kancelarię. Wróć do nas. Masz jeden tydzień. Inaczej odetnę cię od wszystkiego. Jał. Dominik spojrzał na czek. Czuł od niego zapach władzy i kompromisu. Zamiast go podrzeć, Dominik wziął czek i złożył go na cztery równe części. Wziął długopis i na odwrocie napisał jedno słowo: darowizna. To jest na pomoc trzem kolejnym rodzinom, tato. Możesz mnie odciąć od pieniędzy, ale nie odetniesz mnie od własnego sumienia. Jutro obaj będziemy w mediach. Ty będziesz głosił nienawiść, a ja będę bronił ludzi. To jest moje nowe dziedzictwo. Dominik wyszedł, a senator Kowalski po raz pierwszy w życiu poczuł, że naprawdę przegrał.